Długo oczekiwany pan Jacek Murański na specjalną prośbę fanów godzinny wywiad. Przynajmniej musi być. Nie, żartuję. Zrobimy sobie ewentualnie w hotelu, bo jesteśmy, jesteśmy razem zakwaterowani gdzieś w jednym hotelu. Pani wywiad rzeka, usiądziemy i porozmawiamy.
Wywiad rzeka, tak? Ale o, o to, ale o to wchodzi on, cały na biało. Ale nie, pan Tomasz też na biało.
Ja dzisiaj też jakoś wyjątkowo żeśmy się zgrali.
Dograliśmy się. Tak, tak, chyba pod ten klimat plażowy. Tak.
Panie Jacku, e, dzisiaj ważenie, ważenie, media trening. Mateusz jest gotowy do walki?
A widział pan media trening?
Obejrzałem, no i muszę przyznać, że całkiem e, chyba są postępy, tak, tak zauważyłem, ale czy wystarczy na Dresika?
Zobaczymy jutro. Zobaczymy jutro podczas walki wieczoru.
A jak pana zdaniem Dresik wypadł w tym, e, w tym media treningu?
Dresik on gra swoją grę, on nie pokazuje tego, co tam, co tam, co tam ma. Ja domyślam się, że my znamy te karty i wiemy, co będzie grał. Zobaczymy jutro. No.
Wielu nie wierzyło, że Dresik wyjdzie, że z, gdzieś będzie symulował jakąś kontuzję. Nie, takie, takie były wcześniej opinie, bo Dresik bodajże raz tam gdzieś wycofał się, no i na tej, na tej podstawie budowano, budowano tego typu teorie, bo miał być, miał gdzieś tam występować nie, i w końcu ostatecznie nie wystąpił. A pana zdaniem nic już nie zapobiegnie występowi w walce?
A ja odpowiem tak, jak zobaczyłem, kto jest trenerem Dresika, to jestem przekonany, że do tej walki dojdzie, bo tutaj pan, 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 pan Igor nie pozwoliłby mu, żeby do tej walki nie doszło, bo rozumiem, że stawia tutaj swój autorytet na, na szali, także
Nie, no na pewno myślę, że Igor Kołacin, jeśli chodzi o e, zawodnika, to przede wszystkim charakter, bo to jest to, co zawsze też wyróżniało jego walki, tak?
no to jeżeli, no to dlatego mówię, to, to po pierwsze, to są pewnie jakieś złe języki, to, że miałby nie wyjść, bo niby dlaczego, no wielki chłop, e, bił się, wygląda, zbudował cały swój, cały swój wizerunek medialny, zbudował na tym, że jest silny, że jest, że, no, że jest właśnie dresikiem, takim tym typowym, typowym dresikiem. E, z tego, z tych, z tych, z tych szeptów takich, które tam dochodzą do mnie, bo też oczywiście, że zasięgałem języka co do niego, to wiem, że no, potrafi się zachować, w sensie, że potrafi, potrafi się bić, potrafi przyjąć. Dodatkowo jeszcze teraz ten nowy sztab trenerski, no to mnie przekonuje, po pierwsze, że tamto to była jakaś, no zdarzyło się, może jakiegoś miał kowida, tak, dlatego się wycofał, z tego co wiem.
Nie, nie pamiętam.
No ale to nie było jak, nie była jakaś dezercja, tylko to było wycofanie się z powodu, no Mateusz też raz się wycofał i obrzydliwie to nie wycofał się, tylko miał kontuzję, miał naderwanie mięśnia i Tańcula to obrzydliwie wykorzystał, twierdzy, budując narrację, że, że Mateusz stchórzył. No to ja jestem daleki od takiej narracji. Jeżeli faktycznie miał ten warszawski dresik jakąś historię z, z, nie, z nieodbytą walką z uwagi na bodajże COVID, z tego co, z tego co słyszałem, to ja absolutnie ja bym z tego nie wyciągał żadnych, żadnych takich oczerniających go wniosków, że miałoby do walki nie dojść. Nie, nie, w to nie wierzę. Plus dodatkowo jeszcze tutaj ten, ten pan Igor Skądinąd, z tego co tutaj mnie słuchy doszły, postać, postać bardzo charakterna, no to na, do tej walki dojdzie na pewno.
Wymieniliście z Igorem Kołacinem jakieś zdania chociaż? Porozmawialiście cokolwiek?
Nie no, my się w sensie mamy... Znam, oso- znam ludzi, którzy go znają, a, ale nie, ma, nie mieliśmy nigdy kontaktu w cztery oczy tak zwanego.
Rozumiem. Teraz pomijając,
Znaczy w cztery oczy mieliśmy kontakt wzrokowy, ale nie mieliśmy okazji porozmawiać, o może tak. Także nie, nie można powiedzieć, żebyśmy się znali, znali w sensie osobistym.
teraz patrząc na formę sportową Mateusza, od czasu ostatniego pojedynku z Epic Cheat Mealem, co się działo, jeśli chodzi o treningi, o przygotowania? Czy to jest tak na taki last minute, jeśli chodzi o przygotowania jego, czy po prostu systematycznie się przygotowywał?
No to, żeby to będzie to, że to będzie dresik, to my już wiedzieliśmy, no, no to oczywiste, daleko, daleko przed tą pierwszą konferencją, to, to i, i ten game plan już od, no to jest od, mówimy tutaj o czerwcu. Tak, no od czerwca już był taki, że wiedzieliśmy, że będzie, nawet, nawet muszę powiedzieć, że jestem zaskoczony to, że tym, że dresik zgubił wagę, bo liczyliśmy, że, liczyliśmy się z tym, że może iść nawet do, jego waga naturalna to jest sto piętnaście, że nawet może iść do stu dwudziestu pięciu, jakby licząc na ten efekt takiej właśnie tej, tej, tej masy. E, ku mojemu zaskoczeniu, ale my to też sobie spokojnie skonsumujemy, no zszedł z wagi zamiast iść do góry, tak jak myśleliśmy. Dlatego też Mateusz waży więcej. Mateusz też jakby pod to też nie, nie mogliśmy trzymać tej wagi, tak jak z tańculą Mateusz ważył dziewięćdziesiąt trzy, no to tej wagi nie mogliśmy trzymać, no bo zakładaliśmy, że, że przeciwnik będzie ważył grubo powyżej stu dwudziestu.
Co jest takim e, praktycznie można powiedzieć planem na, na Dresika? Kondycja, e, siła czy umiejętności i to, że Mateusz, e, tak naprawdę Dresik nie walczył jeszcze z, zawodowo nawet w freak fightowych galach, a z kolei Mateusz ma już dwie walki, wiesz czym to się je, miał kryzysy, potrafił przełamywać te kryzysy, na tym budujecie wiarę w zwycięstwo?
No to nie jest wiara, bo wiara to jest coś innego, to, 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 nie jest, to nie jest kwestia wiary.
A ja uważam, że to jest zawsze jest kwestia wiary.
Yy? No, no, no nie.
Bo jednak ostateczna dyspozycja zawsze okazuje się w...
Nie, nie, no to jest kwestia planu, no a, a potem on wychodzi tak lub inaczej, ale zawsze to jest kwestia planu. No ktoś to chciałby tylko na spontanie wyjść, i, bo, bo mu się coś wydaje, no to raczej polegnie, znaczy na, na pewno polegnie, a także to nie, to, to jest, to jest dobrze przemyślana taktyka. To był plan właśnie, tylko no to można powiedzieć, że paradoksalnie jesteśmy teraz nieco skonfudowani tym, że nie mamy do czynienia z zawodnikiem studwudziestopięciokilogramowym, Z tym, że doszło do tej zbicie, do, ale on prawdopodobnie zawdzięcza, zawdzięcza w tym momencie, bo to jest dla niego korzystne, dla, dla Dresika to zbicie wagi, a zawdzięcza to właśnie temu nowemu trenerowi, czyli temu Igorowi.
Tak, no bardzo, ja przynajmniej jeden trening widziałem, więc mogę powiedzieć, że akurat nie widziałem treningu z Igorem, ale widziałem trening z innym sparring partnerem i pomocnikiem i muszę przyznać, że przepracował bardzo solidnie, chociaż to już tak się tam nawet zastanawiałem, że bardzo późny etap, że jeszcze tak ciężki trening chłopak robi.
No nie widziałem tego treningu, to ciężko mi oceniać, ale jakby ten spadek wagi, ten, to zrzucenie wagi zamiast pójście w górę, no mówię, to trochę, nie mogę powiedzieć, żeby nam pokrzyżowało szyki, no ale wprowadziło nas pewną konsternację, może tak. Także a propos tych atutów, to przede wszystkim doszukiwaliśmy ich właśnie atutów w tej, w tej, w tym, że Dresik będzie ważył grubo powyżej stu dwudziestu. No, no i wtedy kondycja, tak? Jakby, a teraz no, przemyślimy sobie to, co dzisiaj zobaczyliśmy, przedyskutujemy to ze trenerem i no, jutro będą wyciągnięte wnioski.
To zapytam aspekty techniczne. Szczęka na pewno jest i jest dobrze wyprofilowana.
Tak, szczęka jest, jest szczęka Mateusza, tak, już, już nie ma mowy o tym, co się działo, o tym obłędzie na Fenie, gdzie Mateusz zostawił, zostawił w, w, Lidzbark, w Lidzbarku warmińskim, zostawił szczękę w hotelu i gdzieś tam się posiłkowaliśmy się absolutnie, no, jak, jak, no to był obłęd. Szczęką, szczęką kogoś innego, no, to, no nie, nie, szczęka jest, nawet mało tego, wyciągnęliśmy, no ale to właśnie nie pasowało, dlatego wypluwał.
I uzębienie pasowało. Aha.
Dlatego, dlatego miał ostrzeżenie, dlatego wypluwał. No to dra, no dramat, no to, no ale to się wydarzyło tylko dlatego, że no, to wszystko było takie naprawdę, no tutaj mi też zwrócił jeden z redaktorów uwagę, że to jest chyba pierwszy raz w historii, kiedy generalnie po, tydzień, tydzień po tygodniu zawodnik bierze walkę, ale mało walkę, epicką walkę, epicką walkę na przestrzeni trzech rund, gdzie przeciwnika odwożą, odwożą na S O R, Nota, notabene walki, walkę niezapłaconą.
No właśnie, to za chwilę zapytam o to, ale to jakby temat poboczny, bo bardziej skupiałem się tutaj no.
No, ale to tak, to...
na samym Mateuszu, tak?
No nie, no to, no to, no to mamy wszystko. Szczęka jest, y, odporność na ciosy jest, y, ona, ona, to, to, to się ma po prostu, tego się nie nabywa. Ja wiem, że tutaj ten trener Igor go tam buduje tego dresika teraz, bo słyszałem wywiad, nawet chyba z wywiadu pana przeprowadzony, że, że jakoby tańcula go uderzał, y, nie, no, że te ciosy były złe, źle technicznie wyprowadzone. Część była źle technicznie wyprowadzonych, oczywiście, bo to w furii jest normalne, ale też część, wiele ciosów było soczystych, mocno trafionych. I, i to nie tak, że, że, że Dresik sobie wybudował taką narrację, ale to jest normalne, no trener go buduje, no od tego jest trener, żeby go budować też, też psychicznie, że jakoby Dresik miał taką petardę, że, że przełamie Mateusza tym magicznym jednym uderzeniem. Nie, Mateusz tak jak umiał przyjąć, tak umie przyjąć, czy to będzie tańcula, czy to będzie Dresik.
To, no to, to będzie, to będzie ten sam Mateusz. W sensie odporności.
Oczywiście, oczywiście jutro przekonamy się, na jakim poziomie jest dresik, czy jest lepszy od, powiedzmy, Arka Tańculi, lepszy od Epic Cheat Meala, czy po prostu jest na tym samym poziomie. Czego wy się spodziewacie tak naprawdę? Jesteście przygotowani na trzy takie bezkompromisowe rundy?
No nie, trzech rund nie będzie. Nie, nie, to, to na pewno ja nie będę mówił w, w którą stronę, bo taka buńczuczność się często źle kończy. O, bo mamy tutaj przykład wspomnianego Raka Tańculi, który zapowiadał wszemi wobec, że po pierwsze może walczyć trzy dni, a po drugie, że walka nie wyjdzie poza piętnaście sekund, więc już nikt nie mówił o trzech rundach, ale więc nie, nie, to na pewno nie będzie trzech rund, ale czy w którą stronę się skończy, no ja jestem przekonany, w którą stronę się skończy, ale, ale nie będę się tutaj, nie, nie będę, nie będę, nie będę się pysznił. Natomiast na pewno nie będzie trzech rund, chociażby właśnie dlatego, że no, tam po jednej stronie na pewno zabraknie kondycji, ale, ale no, z przyczyn oczywistych zabraknie kondycji, ale, ale jeżeli faktycznie e, może, znaczy nie wyjdzie, nie wyjdzie poza, nie, nie dojdzie do trzech rund, o których pan, o których, o które pan pyta, natomiast jak się skończy, no tego ja głęboko wierzę w to, jak się skończy, ale tego nie będę, nie będę, nie będę publicznie ogłaszał no, w tej chwili.
Pan w narożniku?
No tak, ja w narożniku i trener. I trener Jacek Rumiak, tak. Mhm.
Tak, trenera widziałem, rozmawiałem, więc już jakieś, jakieś pojęcie mam, jeśli chodzi, też widziałem, jak Mateusz się rusza.
Mhm.
Zatem tak, organizacja Elite Fighters na dłużej, czy powrót do Fenu?
Nie no, z Fenem jesteśmy jakby zobowiązani.
Mówię o karierze Mateusza, o pana nie pytam, bo odłożymy to na osobny wywiad.
Okej, okej. Nie no, z Fenem jest tam, tam jest inny układ, tam jest układ taki bardziej, powiedzmy, towarzysko-koleżeński. I jak Fen będzie nas potrzebował, wiem, że na, w oparciu o walkę, którą w tej chwili już Bartek Szuba z Pawłem Jóźwiakiem dogadują, będzie oparty main event tej, tej nowej federacji. A co do Mateusza, no Mateusz, Mateusz ma sytuację wolnego strzelca, no i na, na, to, na to pracowałem i, no i tego się będę trzymał. A jak tu, tu, tu się wszystko bardzo solidnie prezentuje. Ta gala w Rzeszowie, widzę, że no tutaj jest naprawdę duża wyobraźnia i roz, jest rozmach, tak, jest rozmach, jest, jest, ta nowa, jest ta nowa, jest ta nowa hala.
Rozmach jest.
Jest, jest fajny klimat, bo ci ludzie, generalnie ja, ludzie z Podkarpacia, to, to jest fajna mentalność. To jest taka mentalność podobna do górali. Ja jako góral z krwi i kości lubię taką mentalność. Są ludzie szczerzy, tacy spontaniczni. Bardzo, le, czuję się tu dużo lepiej niż w Poznaniu, wie pan?
Tak?
Tak, a szczególnie wśród swarzędzkich kubkarzy.
No, słyszałem to, ten zwrot. Myślę, że gdzieś tam ta sytuacja już się w końcu wyprostuje i uda się wam porozumieć. Myślę, że, e, myślę, że po prostu dla dobra sprawy, dla dobra rynku te konflikty gdzieś w końcu znikną. Każdy pójdzie po rozum do głowy i ostatecznie...
Ale to nie są kwestie konfliktów, to jest kwestia ordynarnego, ordynarnego wałka. No, jeżeli Wojtek Gola jedzie do Meksyku na, na wakacje za pieniądze Mateusza, niewypłacone Mateuszowi. Ja wiem, że teraz internet ma to, to do siebie, że preferuje takie dziennikarstwo flashowe, że tu i teraz pach. Ale jest też dziennikarstwo śledcze i ono ma to do siebie, że jest nudne. Natomiast efekt jest spektakularny zawsze. I to jest taka tego typu sytuacja. Tu nie mamy sytuacji flashowej, bo ten Fame M M A po pierwsze odmówił zapłaty pieniędzy, pieniędzy należnych Mateuszowi, po drugie wpadli na cudowny pomysł, że przez rok będą do każdej, za każdą galę Mateusza...
Zosiu, kręć. Kręć tam. Nie, nie, panie Jacku, spokojnie. Jest bójka.
Ech,
Gdzieś się ponapinali <laughs> jest. Przy pana wywiadach, przy pana wywiadach zawsze coś się dzieje. Bójka, widzę, jest.
ech, taka bójka. No zobaczymy to u pana.
Nie, nie, no biją się dalej, nikt nie przerywa, widzę tam.
Ech,
Eee, myślałem, że coś poważniejszego, a to...
ech, ech.
Nic poważnego.
Narobił, narobił mi pan smaka.
No, <laughs> tak czasami bywa. E, panie Jacku, w takim razie tak, jaki efekt końcowy będzie jutro, tak z pana założenia?
A, skończę tylko tamten, skończę tamten wątek.
A, dobra, dobra.
No, no i wymyślili sobie patenciarze ze, szwa, ze, szwa, ze Swarzędza, swarzędcy kubkarze, że będzie Mateusz, że będą żyli na koszt Mateusza. Otóż wysłali już wezwanie do zapłaty za, za galę, za walkę, którą Mateusz odbył na Fenie i za tą walkę, którą Mateusz odbędzie jutro, to już Wojtek Gola i spółka chyba zbierają na nowe wakacje, tym razem może na Karaibach.
Czy za tą walkę też macie płacić?
Za tą walkę też mamy płacić i to są kwoty rzędu kilku, kilkudziesięciu tysięcy.
A dlaczego? Z, z jakiego powodu? A z jakiego powodu?
To jest takie, ja, a ja panu, to jest ciekawe pytanie, bo ja panu odpowiem, jak, jak do tego się odniósł y, mój prawnik, który się z tym zapoznał. Odpowiedział mi tak, no jest taki, to jest prawnik z takim dużym poczuciem humoru i dystansu, i dystansu do swojej korporacji. Powiedział tak: Jacek, słuchaj, to jest coś takiego, że jak adwokat, który to formułował to pismo do was, yy, to jest jak, to jest jak, to jest jak procedura, to jest jak prostytutka. Więc jak, jak prostytutce dobrze, prostytutce dobrze zapłacisz, to się prześpi z każdym. No więc to, to, to według mojego prawnika, który ma taki dosyć cięty język i taki, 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 taką soczystą ironię, no to jest sytuacja prawnicz, prawni, prawnika, mniejsza o płeć, prawnika, który formułował te pisma w imieniu Fame M M A do nas.
No, czyli no, musiała się ta osoba brzydzić tym, co robi, ale no, zrobiła to. No nie ma takiego prawa, no i udowodnimy to, że nie ma takiego prawa, które nakazuje pobierać jeszcze haracz, nie tylko, że kubkarze swarzęcy nie chcą zapłacić za wykonaną pracę, to jeszcze sobie wymyślili taki patent, że, że będą pobierać za każdą walkę. Wie pan, to jest coś takiego, Mateusz jest też aktorem, no to powinni...
A kontrakt był na jedną konkretną walkę.
Kontrakt był na jedną walkę, kontrakt wygasł piętnastego maja, a też oni sobie nabudowują jakąś narrację o jakimś nieistniejącym zakazie konkurencji, który ma rzekomo obowiązywać przez rok. A oni mają, oni mają kontrakt na, nie na walki, tylko na produkcję filmową. A Mateusz jest aktorem. Więc żeby być konsekwentnym, to zwrócimy im uwagę też w procesie sądowym, że powinni też do Jerzego, do Jerzego Skolimowskiego zwrócić się e, o należną zapłatę za, za występ Mateusza na planie filmowym, bo między piętnastego maja a dwudziestego piątego maja w walce na, walce na Fenie Mateusz wystąpił w filmie, a, a, a naruszył zasady konkurencji za produkcję, cytuję, cytuję, jak jest to sformułowane w kontrakcie. To, to oni nie, oni nie organizują walk, oni organizują produkcję filmową, więc aktor powinien, żeby być konsekwentnym, powinien im płacić e, jak wymyślony przez nich, to są kwoty też wzięte z sufitu przez nich i to jest widzimisię, za, wszyscy, za udział w każdej produkcji filmowej, w której będzie, weźmie udział przez rok. No, no takie numery nie przejdą. Powiem wam tak, słuchajcie, e, Wojtek Gola i, i, ta, i ta spółka, zapłacicie, wszyscy płacą, zapłacicie z odsetkami, natomiast będzie was to kosztowało wizerunkowo. Nie mnie, nie, nie, nie Mateusza, tylko was to będzie kosztowało wizerunkowo, a konkurencja nie śpi, a ludzie mają swój rozum i ludzie wyciągną swoje wnioski. I zobaczymy, czy będą tak chętnie kupować produkt swarzęcych, swarzęckich kubkarzy. Dlaczego swarzęcy kubkarze? Bo jak się jedzie... O, młodzież to już nie pamięta, ale jak się jechało na giełdę, na giełdę w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, no to jak się trafiło na takiego kubkarza, to wygrać nie można było, bo pod każdym kubkiem nie było, nie było oczywiście kulki, ale jak już ktoś niefortunnie trafił, no to wracał bez pieniędzy i z podbitym okiem. No to dokładnie Mateusz wrócił z gali Fame M M A piętnastego maja bez pieniędzy i z podbitym okiem.
Ha, nie.
Dlatego swarzęcy kubkarze.
Rozumiem, rozumiem, do czego pan nawiązuje, natomiast no myślę, że gdzieś ostatecznie prawnicy to wyjaśnią, ta sprawa gdzieś pewnie znajdzie swój finał. E, to co, czekamy jutro na duże emocje?
No, z pewnością będą emocje, tak. No, no, mówię, wizerunkowo to jest chłop, ten warszawski dresik wygląda na najpoważniejszą przeszkodę, a jak będzie, zobaczymy. No, na pewno się będzie o tej walce mówiło i o jej, o jej wyniku, i o jej przebiegu, mam nadzieję też. No.
Bardzo dziękuję. Umawiam się na ten dłuższy wywiad. Oczywiście czekajcie na ten dłuższy wywiad. Dzisiaj wywiad wyłącznie w kontekście walki Mateusza Murańskiego. Bardzo dziękuję i co? Życzę jutro powodzenia, żeby było dobrze i żeby się nic nie stało i żebyście szczęki nie zapomnieli.
A, to będziemy... Nie, nie, mam, nie, właśnie, nie skończyłem tego wątku. Jest, ma, my wyciągamy wnioski, w przeciwieństwie do Fame M M A, e, jeżeli popełnimy błąd. Mamy refleksję i mamy już dwie zapasowe szczęki, także na, na podstawie tego odlewu, e, który był zrobiony ze szczęki Mateusza, już są zamówione i już dostarczone dwie, dwie nowe szczęki, także ka-, każdy ma swoją. Mateusz, ja i trener, każdy ma, także mamy awaryjne, mamy wyjście awaryjne.
Profesjonaliści, dziękuję bardzo.
Dzięki.